Siemanko widzowie, z tej strony Żuczek, a dzisiaj jesteśmy w Minecrafcie. I dzisiaj wam pokażę no, to, co wybudowaliśmy, tak? Sekundka, ja pójdę spać. Dobra, no i lecimy. Dobra, tutaj jest mój pokój. Tutaj jest pokój z takiej Zuzi i Filipa. No tego Optifine 2 Buki, okej. Tam dalej jest przejście do pokoju od Optifine, samo Optifine. To jest Franek, nie? A, no i dajcie suba, lajka, no i tyle, nie? Dzięki za wszystko. No. I tutaj też będzie wejście do pokoju. Może tutaj gdzieś, nie wiem, zobaczymy się. <clears throat> Tutaj będzie taki magazyn ze skrzynkami. W sumie mamy drewno? Nie mamy. Ej, ale mamy chlebek, dobra. O, no i ja tam wam pójdę pokazać. Tutaj mamy połowy, tylko trzeba zrobić wędki, nie? A tutaj mamy połowy. Tutaj mamy zejście do trzciny i farmy pszenicy. Dobra, to sobie pozbieramy, ale potrzebuję drewno, potrzebuję drewno. Dobra, lecimy tam po drewno. Jezus, co to jest jeszcze przez samo H? A nie chcę, tam piszę jak chcę. W sumie ja też tak piszę. Więc wywalone. Dobra, drewienko. I no i lecimy. O, no i chyba powinno nam wystarczyć. Z tego zrobimy, no, skrzynię. Skrzynię zrobimy, tak. Jakie on tu dał drewno, Boże.
Tam są jakieś też arcydzieła. Jakie arcy... Co to, Boże Święty? Jakieś arcydzieła tam mamy. No i robimy skrzyneczki tutaj. Tu, dobra. I tutaj damy jeszcze... Dobra, tutaj. W sumie nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. Ty chodź, ty też chodź, chodź. Tylko tam damy. Tutaj można z tego zrobić tą ścieżkę. Mamy coś takiego, może kamień? O, bruk mamy, bruk. Tego białego nie mam, ale dobra, życie. No i to się można tutaj w sumie. Dobra, i teraz tutaj mamy taką ścieżkę. Taką elegancką, widzowie. Dobra, to tutaj wywalimy, a to damy nasionek. I tutaj będzie na trzcinę cukrową. Sobie zbierzemy od razu. Jak tutaj jesteśmy.
Dobra. I dobra, szybko idę zrobić łódkę, bo żeby tego wieśniaka tutaj zostawić. Albo w sumie przecież on i tak nic nie daje. Kurwa, ale po co oni tutaj weszli? Kurna. Ja PD. No i tak tutaj sobie gramy, tak? Do mnie damy jeszcze dwie skrzynie, bo za mało jest. A resztę 6 na górę. Tutaj. Tu, tu i tu nie. Tutaj nie może być. Tutaj też nie. Tylko tak. No i klasa. No i to jest właśnie nasz serwer, nie? I to dziękuję bardzo za oglądanie, dajcie suba, lajka, no i widzimy się w następnym odcinku. Siema!